Na moich myślach znamię mam, trwałe jest jak tatuaż. Smutna piosenka to nie ja, ale zapomnieć jest trudno. Jeszcze jeden raz taniec chcę ci dać, weź ostatni wdech. O czerwonej sukni sen, zimną wodą zmywasz krew, yeah. Bo we mnie tylko ta melodia gra, chcesz zagłuszyć ją każdego dnia. I nie spływa tusz na bukiety róż, miłość ta nie jest wrogiem już. Bo we mnie tylko ta melodia gra, chcesz zagłuszyć ją każdego dnia. I nie spływa tusz na bukiety róż, miłość ta nie jest wrogiem już, yeah. Miliony wspomnień, mały gest. Ja teraz tworzę nowe, na czerwonych światłach zostałeś gdzieś. Miłość twa twoim wrogiem jest, yeah. Jeszcze jeden raz taniec chcę ci dać, weź ostatni wdech. O czerwonej sukni sen, zimną wodą zmywasz krew, yeah. Bo we mnie tylko ta melodia gra, chcesz zagłuszyć ją każdego dnia. I nie spływa tusz na bukiety róż, miłość twa nie jest wrogiem już. Bo we mnie tylko ta melodia gra, chcesz zagłuszyć ją każdego dnia. I nie spływa tusz na bukiety róż, miłość ta nie jest wrogiem już, yeah. Una, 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 yeah. Una, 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 yeah. Miłość twa nie jest wrogiem już, bo we mnie tylko ta melodia gra. Chcesz zagłuszyć ją każdego dnia i nie spływa tusz na bukiety róż. Miłość twa nie jest wrogiem już, yeah.